Witamy Was bardzo gorąco. Otrzymaliśmy do wykonania bardzo ważne zadanie, a mianowicie zapoznać Was z ofertą edukacyjną naszego liceum.
Mam na imię Kacper Grzywnowicz i jestem z tutejszego gimnazjum w Sędziszowie.
Dobra, czy znasz już ofertę edukacyjną liceum?
Tak, znam już. I wybieram się na profil biologiczno-medyczny. Ja się głównie zastanawiam nad medycyną, bo wiążę swoją przyszłość z zawodem medycznym.
Oferta Liceum Ogólnokształcącego w Zespole Szkół Ogólnokształcących w Sędziszowie jest na miarę możliwości szkoły. Każdy kierunek ma rozszerzony język angielski. No, to jest jedna z lepszych ofert, jeżeli chodzi o możliwości kształcenia w szkole ponadgimnazjalnej. A młodzież, trudno powiedzieć, jaka będzie ich decyzja, natomiast nasza oferta powinna i jest skierowana do młodzieży z Sędziszowa i z okolic. Tylko wybierać naszą szkołę.